Na szeptanki zaprasza Hanka. Badajcie tajemnice razem ze mną. Są zaginięcia naprawdę tajemnicze, które przez lata budzą zainteresowanie całej armii ludzi. Często teorii dotyczących takich spraw nie brakuje i wiele z nich wydaje się być bardzo prawdopodobnych. Ale są również takie sprawy, które oprócz tego, że są tajemnicze, są również dziwne i trudno zrozumieć, o co w tej sprawie może chodzić. Każda teoria wydaje się mało przekonująca i bardziej nierealna niż prawdopodobna. I taka jest właśnie historia trzydziestodziewięcioletniego Davida Glena Lewisa, który poszedł do domu kolegi, by wspólnie z nim kibicować swojej ulubionej drużynie podczas meczu telewizyjnego. A przynajmniej tak sądziła żona. Jednak to, co działo się później, sprawiło, że ani ona, ani nikt inny nie potrafił sobie wyobrazić, co tu się mogło wydarzyć. Był dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy żona Davida, Karen, i mała dziewięcioletnia Lauren, córka pary, zdecydowały, że wybiorą się do Dallas, aby zrobić zakupy. Była to spora wyprawa połączona z innymi atrakcjami, ale wypad dobiegł końca trzydziestego pierwszego stycznia i dziewczyny pojawiły się w domu stęsknione za mężem i tatą. Ku swojemu zaskoczeniu Karen zauważyła, że w kuchni na stole leży jego obrączka, ale wytłumaczyła sobie, że być może sprzątał i obrączka mu przeszkadzała lub nie chciał jej zniszczyć. Zauważyła, że tak zwane wideo, sprzęt V H S, który być może wielu z Was jeszcze świetnie pamięta, został zaprogramowany na nagranie meczu Super Bowl. Tu niestety mamy pewną niejasność, ponieważ nie wiadomo, czy sprzęt mógł nagrać program, czy po prostu guzik nagrywania został wciśnięty w momencie, kiedy rozpoczynał się mecz. W każdym razie wyglądało na to, że David zamierzał później zobaczyć rozgrywkę raz jeszcze i to w niedługim czasie, bo przygotował sobie nawet przekąski, a dokładnie kanapki z indykiem, które świeżo zrobione czekały w lodówce. Podczas nieobecności Karen i Lauren David najwyraźniej nie zaniedbywał domu. Widać było, że właśnie zrobił pranie, które suszyło się akurat w bębnie. Jak wspomniała potem Karen, pomimo iż nie było Davida, dom wyglądał tak zwyczajnie, że dosłownie nic nie nasunęło jej myśli o tym, że coś mogłoby być nie w porządku. Zastanawiała się wprawdzie, dlaczego stęskniony mąż nie czekał na kobiety swojego życia w domu, ale doszła do wniosku, że najwyraźniej nie był pewien, kiedy dokładnie wrócą, więc postanowił zabić czas, wybierając się na mecz do kolegi. A rozrywki Davidowi Greenowi Lewisowi z pewnością były bardzo potrzebne, bo na co dzień pracował jako prawnik i sędzia, więc trzeba przyznać, że dni w tygodniu roboczym miał bardzo stresujące.
Był osobą bardzo praworządną, a przynajmniej wszyscy, którzy go znali, charakteryzowali go w ten sposób. Bardzo ważna była dla niego działalność charytatywna i każdy wiedział, że zdecydowanie można spróbować zwracać się do niego o pomoc, bo nie należy do osób skąpych. Czy wynikało to tylko i wyłącznie z jego charakteru, czy może również z faktu, że był głęboko religijny i stosował się do zaleceń o wspomaganiu biednych, trudno powiedzieć. Tak czy owak, w swoim środowisku był chwalony jako czuły na krzywdę ludzką i gotowy do działania, by poprawiać los pokrzywdzonych. David Glenn Lewis urodził się w Borger w Teksasie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku jako drugie z dwójki dzieci Herschela i Esther Lewisów. Ukończył liceum w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Wyjechał na Texas Tech University, gdzie był świetnym studentem. Uzyskał dyplom z nauk politycznych. Obronił pracę doktorską z prawa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Wyzwań i pracy mu zatem nie brakowało od wczesnej młodości, ale nie przeszkadzało mu to być człowiekiem bardzo rodzinnym. Wielką rolę przywiązywał do kontaktów z rodzicami, których bardzo cenił, oraz z bratem, z którym się przyjaźnił. dwudziestego ósmego stycznia, jak udało się potem dowiedzieć detektywom prowadzącym sprawę, około południa poczuł, że dzieje się z nim coś dziwnego. Powiedział swoim współpracownikom, że nie da rady dalej pracować i musi wrócić do domu. Nie wiadomo, czy do popołudnia odpoczywał, czy też tak naprawdę od początku miał inne plany, ale kilka godzin później jego karta kredytowa została użyta na stacji benzynowej, gdzie kupił paliwo. Następnie prowadził jeszcze zajęcia dla uczniów Amarillo College. Zbieg okoliczności sprawił, że wiemy także, iż następnego dnia wybierał się na lotnisko w Amarillo i wtedy właśnie spotkał swojego znajomego, który potem był w stanie przekazać śledczym tę informację. Co jednak zdziwiło kolegę, pomimo iż lotnisko ewidentnie kojarzy się z podróżą, David nie miał przy sobie żadnego bagażu, co było jednak bardzo dziwne. Kolejny dzień pozostawił po sobie nowe ślady. Mianowicie okazało się, że trzydziestego stycznia na konto bankowe Lewisa wpłynęło pięć tysięcy dolarów. Wtedy też sąsiad zauważył na podjeździe domu samochód Davida. Na temat tego dnia niestety nie udało się ustalić nic więcej. Natomiast wiemy co nieco o wydarzeniach z pierwszego lutego, kiedy to sam zastępca szeryfa widział najprawdopodobniej Lewisa przed Potter County Courts, czyli jak dobrze rozumiem, przed siedzibą sądu rejonowego w centrum miasta. Śledczym udało się także wytropić taksówkarza, który zeznał, że wiózł Lewisa z hotelu na lotnisko Dallas.
Wydawało się, że wiele wyjaśni się drugiego lutego, kiedy to policjantom udało się odnaleźć auto Davida zaparkowane przed budynkiem sądu. Ale co ciekawe i bardzo dziwne, klucze zarówno do jego domu, jak i do samego auta były upchnięte pod dywanikiem. Natomiast już zupełnie normalne i charakterystyczne dla Davida było to, że książeczka czekowa, karty kredytowe i dokumenty schowane były w samochodzie, gdzie zazwyczaj przechowywał je mężczyzna. Policjanci już wtedy zrozumieli, że sprawa jest bardzo nietypowa. Ani w domu, ani w samochodzie nie było żadnych śladów ataku. Nie brakowało również żadnych przedmiotów, ani cennych, ani tych osobistych. Było to o tyle dziwne, że trudno było skojarzyć, jakie tło mogło towarzyszyć temu zniknięciu. Na pewno nie rabunkowe. Ale nie można też było założyć celowego wyjazdu, bo wszystko, co byłoby Davidowi potrzebne do przetrwania w cywilizacji, pozostało w samochodzie i w domu. Można było jedynie rozważać tezę, że David postanowił odmienić swoje życie i nie zabierać w nowe nic ze starego. Żona była zszokowana taką teorią i od razu oświadczyła, że jest to absurdalne. Po pierwsze, nie wyobrażała sobie żadnego powodu, dla którego mąż miałby postąpić w ten dziwny sposób. Nie domyślała się, dlaczego chciałby zakończyć małżeństwo i zostawić swoją córkę, ale nawet gdyby przyjąć, że się na to zdecydował, nie byłoby żadnego powodu, by pozostawił kilka swoich przedmiotów, do których był bardzo przywiązany i których zniknięcie z pewnością nie byłoby dziwne w takiej sytuacji. W domu jednak pozostało wszystko, co cenił, lubił lub zwyczajnie było mu potrzebne. Kiedy jednak Karen zaczęła myśleć o tym, co dziwnego usłyszała ostatnio od męża, przypomniała sobie bardzo nietypową, enigmatyczną rozmowę, podczas której mąż powiedział jej, że nie czuje się bezpieczny i uważa, że jego życie jest zagrożone. Niestety jednak ta rozmowa potem wydawała się żonie jak zły sen, niepokojący, ale niewyraźny, mglisty. Mąż wypowiedział tę straszną tezę, ale nie mógł poprzeć jej żadnymi konkretami. Nie mógł albo nie chciał, co jeszcze bardziej zaniepokoiło żonę. Na własną rękę starała się posklejać fakty i doszła do wniosku, że mogło chodzić o to, że David niebawem miał zeznawać w sądzie w sprawie dotyczącej błędów w sztuce. Obwiniona była kancelaria, w której kiedyś pracował. Żona wiedziała, że nie bez powodu zmienił potem pracę. Zdawała sobie sprawę, jak wiele nieprawidłowości i wykroczeń mieli na swoim koncie jego dawni partnerzy. Ponieważ się znali, było bardzo prawdopodobne, że zapytali Davida wprost, czy zamierza ujawnić ich przekręty, a ten najprawdopodobniej wyjawił, że owszem.
To był ewidentnie mocny trop. Te informacje podane przez Karen okazały się bardzo konkretne. Jednak pomimo tych wskazówek śledczy odłożyli sprawę do czasu pojawienia się nowych. Nie wiadomo, czy Karen ich nie przekonała, czy też nie chcieli podejmować wyzwania, które wydawało im się zbyt trudne, szczególnie w obliczu faktu, że nie było żadnych dowodów potwierdzających jakikolwiek atak. Jedynym przełomem, przynajmniej potencjalnie, do którego udało się przyczynić śledczym, było ustalenie, iż istniały dwa bilety lotnicze zakupione na nazwisko Davida, mniej więcej w czasie jego zniknięcia. Pierwszy został wykupiony trzydziestego pierwszego stycznia na podróż z Dallas do Amarillo. Było to intrygujące o tyle, że właśnie tą trasą podróżowały w tym samym czasie jego żona i córka, które wracały z weekendowych zakupów do domu. One jednak organizowały sobie podróż na własną rękę, to znaczy no oczywiście czyniła to Karen, która potrzebowała biletów dla siebie i córki. Jednak nic nie wiadomo było o tym, by miała prosić Davida o jakąkolwiek pomoc w tym względzie. Drugi bilet, zakupiony dzień później, pierwszego lutego, uprawniał do podróży z międzynarodowego lotniska w Los Angeles do Dallas. Zapamiętajcie tę właśnie datę. pierwszego lutego, ponieważ będzie ona bardzo znacząca w dalszej części historii. Do dziś zupełnie nie wiadomo, o co chodziło z kupnem tych tajemniczych biletów. Jeżeli nawet David chciałby podążyć za swoją rodziną do Dallas i potem wrócić, to po co były mu dwa bilety? I przede wszystkim kiedy i jak dostał się ze swojego domu w Amarillo do Dallas, oddalonego o pięć godzin jazdy samochodem. Mnie osobiście wydaje się, że bardziej prawdopodobne jest, że te bilety kupił dla żony i córki w wyniku jakiegoś nieporozumienia. Być może Karen wspominała, że najwygodniej byłoby im wrócić właśnie samolotem i mąż o to zadbał, tylko być może nie zdążył im przekazać informacji o locie. Niestety jednak fakt, że David kupował bilety na różnego typu podróże w czasie, kiedy zniknął, zadziałały bardzo na niekorzyść tego śledztwa, ponieważ uznano, że to on sam podjął decyzję w sprawie swojego losu, a jest osobą dorosłą i mógłby zaplanować wyprawy, na jakie tylko miał ochotę. Najwyraźniej śledczym nie przeszkadzało to, że sprawa pozostaje niewyjaśniona przez wiele lat, ale znalazł się ktoś, kto stwierdził, że to jednak nie jest w porządku. W dwa tysiące czwartym roku detektyw Patrick Dieter, pracujący na terenie stanu Waszyngton, czytał gazety z zainteresowaniem, pochylając się nad sprawami osób zaginionych w tajemniczych okolicznościach. Jego uwagę przykuł dziwny przypadek Davida Lewisa, w którym to kompletnie nic się nie zgadzało. Sądził też, że zdecydowanie nie zrobiono wszystkiego, co się dało w tej sprawie.
Nie wydawało mu się, żeby mężczyzna rozpoczął nowe życie. Byłoby to dziwne. Można było wprawdzie przypuszczać, że dawni koledzy z kancelarii postanowili się pozbyć kolegi, a on, wiedząc o tym, zdecydował się zniknąć. Było jednak mało prawdopodobne, aby bał się ich aż tak bardzo, skoro wcześniej zdecydował się zeznawać przeciwko nim. Był prawnikiem i wiedział, jak sobie pomóc w sytuacji zagrożenia. Nawet gdyby te kilka lat wcześniej podjął taką decyzję, to przecież do tej pory niebezpieczeństwo minęło i z pewnością David starałby się skontaktować z żoną lub zobaczyć, jak dorasta córka. Poza tym robienie kanapek i nagrywanie meczu nie wydawało się dobrym pomysłem tuż przed tym, gdy zamierza się zniknąć z domu na zawsze. Roboczo można by rozważać również teorię, że został porwany z domu, ale był dorosłym, silnym, zdrowym mężczyzną i było pewne, że nie obyłoby się bez walki, której ślady na pewno pozostałyby w domu. Tymczasem atmosfera w środku była bardzo spokojna. Karen nie zaniepokoiła się żadnym szczegółem. Wręcz przeciwnie, wszystko wyglądało tak, jakby w domu toczyło się normalne życie. David przez czas nieobecności dziewczyn dbał o porządek i robił sobie posiłki. Nawet gdyby ktoś uprowadził go zupełnie nagle, na przykład wykorzystując broń, by skłonić Lewisa do posłuszeństwa, to przecież nikt nie przetrzymywałby go potem nigdzie latami. Zapewne doszłoby w końcu do pozbawienia mężczyzny życia, a jego ciało gdzieś by się znalazło. Przez tyle lat również mogłyby na ten temat pojawić się jakieś nowe informacje, a to od więźniów próbujących wytargować mniejszy wyrok, a to od kogoś, kogo gryzło sumienie, kto nie mógł wytrzymać ze swoją tajemnicą, czy też wpadł przy innej sprawie i przy okazji wyszły na jaw jego wcześniejsze grzechy. Nic takiego się jednak nie wydarzyło i kompletnie nic nie prowadziło do wniosku, że David został zaatakowany. Zaintrygowany detektyw Patrick Dieter był jednak zdeterminowany, aby dowiedzieć się czegoś więcej i podszedł do tego bardzo sprytnie. Zaczął analizować sprawy, które były zanotowane przez policję w okolicach daty zaginięcia Davida. Okazało się, że pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, jak wspominałam przy okazji biletów lotniczych, to ważna data, około godziny dwudziestej drugiej trzydzieści tajemniczy mężczyzna wędrował po Washington dwadzieścia cztery w okolicach autostrady. Były to peryferia miasteczka Moxie. Wtedy to dwóch kierowców zauważyło mężczyznę, który bardzo dziwnie się zachowuje. Jeden z kierowców podkreślał, że nieznajomy siedział, a drugi, że leżał na środku drogi, a kiedy się podnosił, błąkał się, jakby nie wiedząc, w którą stronę powinien się udać i co ze sobą zrobić.
Świadkowie przez kilka chwil starali się przyjrzeć mężczyźnie, aby ustalić, czy jest ranny, na przykład w głowę, i czy właśnie to powoduje, iż jest tak mocno oszołomiony. Nie zauważyli jednak, by miał jakiekolwiek fizyczne ślady potrącenia, przynajmniej widoczne na pierwszy rzut oka. Nie mając oczywiście ze sobą żadnego kontaktu, zupełnie niezależnie od siebie, postanowili interweniować i zawrócić, by ostrzec nadjeżdżające samochody, że na drodze może leżeć człowiek. Kiedy jednak dotarli do miejsca, w którym poprzednio widzieli mężczyznę, okazało się, że sytuacja się zmieniła. I niestety nie udało im się zapobiec temu, co przed chwilą trafnie przewidzieli. Faktycznie, bardzo szybko, dosłownie w ciągu minuty, zdążyło dojść do wypadku, w którym tajemniczy człowiek stracił swoje życie. Okazało się potem, że nie był pod wpływem alkoholu ani żadnych zakazanych substancji. Człowiek, którego tożsamości nie udało się wtedy ustalić, został potrącony przez auto, a sprawca tego wypadku nigdy nie został odnaleziony. Sama osoba ofiary była bardzo zagadkowa. Nie było nic, co mogłoby śledczych naprowadzić na trop prowadzący do ustalenia jego personaliów. Co prawda początkowo wydawało się, że pomimo iż mężczyzna nie ma żadnych dokumentów, będzie można dojść do tego, kim jest, a to dzięki charakterystycznemu ubraniu, które miał na sobie, bo był to mundur wojskowy i ciężkie buty, takie powiedzmy robocze czy wojskowe. Osoba, która zaginęła, a nosiła się w ten sposób, potencjalnie była łatwa do skojarzenia i wydawało się, że kiedy tylko wieść o wypadku się rozejdzie, bliscy, zaniepokojeni nieobecnością członka rodziny, czy też przyjaciela lub pracownika, natychmiast dadzą znać, że to może być on. Co dziwne, tak się jednak nie stało. Jednak po latach zdjęcie ciała człowieka z Moxie skojarzyło się detektywowi ze zdjęciem Davida Glena Lewisa. Podobieństwo między mężczyznami było uderzające. Dietera zaniepokoił jednak jeden szczegół. Osoba potrącona nie miała na sobie okularów, a bardzo charakterystyczną cechą wyglądu Lewisa był właśnie fakt, że nigdy nie rozstawał się ze swoimi okularami. Ale oczywiście detektyw nie poddał się tak łatwo i przeanalizował listę dowodów związanych ze sprawą tajemniczego wypadku na peryferiach miasteczka. Rzeczywiście okazało się, że jednym z dowodów były okulary. Policjanci świetnie się spisali, ponieważ zabezpieczyli mundur wojskowy i buty po to, aby kiedyś można było przeprowadzić dodatkowe badania. Oczywiście teraz detektywowi przyszło na myśl to podstawowe – analiza D N A.
Być może sam nie był do końca przekonany, że odniesie sukces, ale gdy złapał trop, wiedział, że nie może odpuścić. I opłaciło się. Odniósł wielki sukces, bowiem okazało się, że człowiek z Moxie i David Lewis to ta sama osoba. Dla wielu było to kompletnie zaskakujące rozwiązanie dwóch wielkich zagadek, z którymi od lat zmagali się śledczy. Wydawało się, że rodzina nigdy nie dowie się, co stało się z Davidem Lewisem, a społeczność małego miasteczka nie zazna spokoju i nie będzie ukojona wieścią, że rodzina poznała losy potrąconego tajemniczego mężczyzny. Jednak dzięki pomysłowości i determinacji detektywa Dietera wiele się wyjaśniło, co nie znaczy jednak, że wszystko. Wręcz przeciwnie. Rozwiązanie zagadki stało się początkiem innej tajemnicy. Co David robił tysiąc sześćset mil od miejsca, w którym zniknął? Tutaj warto zaznaczyć, że droga z Amarillo do Moxie trwa zazwyczaj około dwadzieścia pięć godzin jazdy samochodem, a to i tak bardzo optymistyczne wyliczenie, zakładające tylko bardzo krótkie, niezbędne postoje. Co łączyło go z okolicami, w których tak tragicznie zakończył życie? Jak w ogóle się tam dostał i co robił w środku nocy na autostradzie, która przebiegała w okolicy, z którą nigdy nie miał żadnych związków? Dlaczego miał na sobie tak dziwaczny strój, który w żaden sposób nie odpowiadał jego codziennym nawykom, powiedzmy tak, wizerunkowym? Żona była pewna, że mężczyzna nie miał stroju wojskowego i nie ma mowy, by kupił tak charakterystyczne buty, a ona by tego nie zauważyła. Była przekonana, że nie są to ubrania jej męża. Teraz detektyw, jak również wielu innych wielbicieli zagadek kryminalnych, zaczęło się gorączkowo zastanawiać, jakie mogłoby być wyjaśnienie tej sprawy. Poczynając od najbardziej podstawowej kwestii, jak w ogóle mężczyzna znalazł się tak daleko od domu? Jeżeli jechał samochodem, to jakim i gdzie on jest? Jeśli został porzucony, powinien być przecież do tej pory odnaleziony. Można by założyć, iż David został uprowadzony i jechał w samochodzie zbirów, ale jaki jest sens podróżować dwadzieścia pięć godzin po to, by wyrzucić mężczyznę na autostradzie? Można byłoby go pozbyć się w jakimkolwiek lesie, czy też na każdej innej drodze położonej dużo bliżej. Tutaj oczywiście mam na myśli bardziej coś w stylu nauczki czy próby pokazania, na jak wiele stać zleceniodawców porwania. Przypomina mi to nieco coś w rodzaju otrzęsin, czy może raczej fali, która ma miejsce na niektórych uniwersytetach w Stanach, gdy bractwo, przyjmując do siebie nowego członka, sprawdza go, wywożąc na przykład wiele kilometrów od domu z zasłoniętymi oczami, wypuszczając w środku lasu lub na jakimś odludnym terenie, często w zimie, i skazując go na samotny powrót bez żadnych środków ku temu. Wiadomo, że wiele z tych osób przypłaciło takie zabawy zdrowiem psychicznym i fizycznym, a nawet życiem.
Osoby pozbawione odpowiednich ubrań, wody, jedzenia, zdezorientowane, bez pieniędzy czy latarki, często przeżywały najgorsze chwile swojego życia. No, boki zrywać, aż się chce do bractwa. Wspomnę jeszcze o jednej ze spraw omawianych na moim kanale, w której właśnie takie rozrywki bractwa były jednym z proponowanych rozwiązań zagadki zniknięcia Ronalda Tamena, który rozpłynął się w powietrzu w niezwykłych okolicznościach, w czasie gdy studiował w Oksfordzie. Do dziś kojarzony jest zresztą z duchem, który później przez lata straszył w akademiku, z którego zniknął student. Jednak od razu ostrzegam wszystkich wielbicieli historii z dreszczykiem, że ten wątek jest marginalny w tej opowieści. Serdecznie jednak zapraszam Was do zapoznania się z tą sprawą. Polecę ją na końcu odcinka, wystarczy kliknąć. Tymczasem jednak wracając do historii Davida, można przypuszczać, że ktoś postanowił podobną metodą krańcowo go wystraszyć, ale niestety skończyło się jak zwykle. Oszołomiony mężczyzna, który przez wiele godzin pozbawiony był nie tylko widoku na świat, ale także zapewne wody, przerażony, skołowany, w szoku, został wypuszczony na autostradzie, na której szybko stracił życie, nie potrafiąc zapanować nad wykończonym ciałem i umysłem. Jest oczywiście dużo bardziej mroczna teoria, zakładająca, że to wcale nie był wypadek. Tak długa podróż opłaciła się agresorom, którzy potrącili mężczyznę w miejscu zupełnie niekojarzonym z samym Davidem i z nimi, oddalonym ponadto znacznie od miejsca, w którym wydawana będzie prasa zawierająca informacje o zaginionym. Plan okazał się genialny, ponieważ nawet policjanci nie skojarzyli potrącenia i osoby, która straciła życie w wypadku, z zaginionym zupełnie gdzie indziej Davidem. I tak pozostało przez długie lata. Jednak słaby punkt tej teorii to fakt, że nie do końca zgadza się tu czas i okoliczności wydarzeń, a ponadto świadkowie widzieli Davida przecież na lotnisku, co wskazywałoby jednak na to, że wybrał drogę powietrzną. Oczywiście byłoby to jak najbardziej możliwe, tym bardziej, że w tamtych czasach nie było wymagane, jak czytam na forach dotyczących tej sprawy, okazywanie dokumentów tożsamości w trakcie podróży krajowej. Była ona szybka do zorganizowania, a wejście na pokład nie było jakoś szczególnie utrudniane. To jednak wskazywałoby na fakt, że David decyzję o podróży podjął samodzielnie, nie został uprowadzony, chyba że agresorzy zdecydowaliby się kupić dwa lub trzy bilety, w jakiś sposób panując nad Davidem na tyle, że nie zaalarmował on nikogo w samolocie, iż nie przebywa na pokładzie dobrowolnie. Wydaje się to jednak dosyć niedorzeczne, ale teoretycznie możliwe.
Później zbiry musiałyby udać się w dalszą drogę autostradą, przy której pozbyli się Davida na wieki. Jednak gdyby brać pod uwagę lot, należałoby się bardziej skoncentrować na wersji, że David uznał, iż jego życie jest zagrożone bardziej niż kiedykolwiek i nie może dłużej zwlekać ze znalezieniem sobie bezpiecznego miejsca. Najprawdopodobniej uznał, że w Amarillo nigdzie się nie ukryje. Wszystkie miejsca, w których mógłby się w miarę swobodnie poruszać lub znaleźć schronienie, będą również łatwe do ustalenia dla jego wrogów. Zapewne nie chciał również sprowadzić niebezpieczeństwa na swoją rodzinę. Uznał, że im dalej od żony i córki się znajdzie, tym lepiej dla niego oraz dla samych dziewczyn. Zostawił obrączkę być może na pamiątkę, a może dając przyzwolenie na rozpoczęcie nowego życia, bez niego, gdyby coś mu się stało. Fakt, że włączył magnetowid i zrobił kanapki, wskazuje na to, że długo, właściwie do ostatniej chwili przed wyjazdem, nie zdawał sobie sprawy z tego, jak bardzo blisko jest prześladowca. Najprawdopodobniej w pewnym momencie otrzymał jakiś telefon, może zauważył kogoś przez okno, usłyszał podejrzane dźwięki, odebrał jakiś list. W każdym razie wydarzyło się coś, cokolwiek, co upewniło go w przekonaniu, że nie uda mu się wyjść z opresji cało, jeśli nie zniknie. Zdecydował się nie zabierać ze sobą nic, nie oglądać się za siebie, stać się zupełnie kimś innym. I to szybko. Najprawdopodobniej to dlatego kupił dziwaczny strój wojskowy i ciężkie buty, które zupełnie nie pasowały do niego i nikomu nie kojarzyłyby się dzięki temu z jego osobą. Nie wiadomo jednak, jak wytłumaczyć to, co wydarzyło się później. Dlaczego tak daleko od domu znalazł się nagle na autostradzie, w tak złym stanie psychicznym? Czy ta ucieczka, obawa o rodzinę, ogromny stres spowodowały coś w rodzaju załamania nerwowego? Czy dezorientacja przyczyniła się do wypadku? Jest dość prawdopodobne, że kiedy wysiadł z samolotu na lotnisku, poruszał się dalej stopem. Być może to w jakimś przypadkowo złapanym aucie jego kryzys stawał się coraz bardziej widoczny i zaniepokoił kierowcę, który wyrzucił dziwacznego i niepokojącego pasażera na środku autostrady w obawie o swoje własne bezpieczeństwo. Czy też jednak, pomimo że David znacznie oddalił się od domu, jego prześladowcy łatwo zwietrzyli trop i podążyli za nim. Czy mimo wszystko nie uniknął losu, który wydawał mu się tak prawdopodobny? W każdym razie nie ma żadnej wątpliwości, że jest to jedna z najbardziej tajemniczych i nielogicznych zagadek zaginięcia, z jakimi można się spotkać w ogromnej literaturze, również tej cyfrowej, dotyczącej niewyjaśnionych zniknięć. Paradoksalnie, ta akurat wydaje się być częściowo wyjaśniona, ale niesamowite okoliczności wydarzeń w Amarillo i Moxie sprawiają, że za jedno wyjaśnienie otrzymujemy cały pakiet kolejnych zagadek.
Nie wyjaśniono między innymi, jaki związek miały bilety lotnicze na jego nazwisko z tymi wszystkimi wydarzeniami. Co miało z tym wspólnego Los Angeles? Czy miał to być przystanek w drodze do domu? I jakie znaczenie miał w tej sprawie strój wojskowy, iglany? Czy David przygotowywał się do jakichś działań w terenie, na odludnych obszarach, gdzieś na łonie natury? Czy był może związany z jakąś organizacją niby militarną? Czy był to może zwykły przypadek, kamuflaż? A może ktoś, kto ubrał go w ten strój lub skłonił go do jego założenia, chciał przekazać tym samym jakąś wiadomość? Tego się już pewnie nie dowiemy. Z drugiej strony pewności mieć nie można, bo tak niewiele brakowało, a rodzina Davida nigdy nie dowiedziałaby się, co się z nim stało. A jednak zupełnie niespodziewanie, już wbrew rozsądkowi, przynajmniej tę tajemnicę częściowo udało się odsłonić. Kto wie, jakie jeszcze niespodzianki ma dla nas los. Kochani, jestem bardzo ciekawa waszych teorii, bo wiem, że wielu z was naprawdę lubi tego typu zagadki. Macie niesamowite pomysły, teorie, propozycje rozwiązań. Najprawdopodobniej żadne z nas nigdy prawdziwości tych teorii nie sprawdzi. Niemniej jednak samo główkowanie jest całkiem interesujące. Jak zwykle bardzo na was liczę i wiem, że się nie zawiodę. I tradycyjnie już proszę o popularyzację kanału, ponieważ ostatnio z tymi zasięgami jest bardzo różnie, a w grudniu przygotowałam dla Was naprawdę mnóstwo bardzo intrygujących opowieści i byłoby mi bardzo miło, gdyby miały swoich słuchaczy. Przypominam o True Crime Poland, gdzie znajdziecie informacje na temat najnowszych odcinków produkowanych przez polskich podcasterów i youtuberów True Crime. Jest to oczywiście profil na Facebooku. Serdecznie dziękuję moim patronom, subskrybentom, słuchaczom, generalnie wszystkim, którzy tu zaglądają, za każdą, ale to każdą aktywność. Życzę Wam zdrowia, ściskam Was mocno i do usłyszenia.